Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną oczywiście jest Lenka i witamy Was w majowym Q and A.
Heja.
Pytania zadawaliście nam na YouTubie i na Instagramie. Zebraliśmy trzydzieści pytań i będziemy sobie na nie odpowiadać. Na samym początku oczywiście chciałam z Wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Zapraszam na kanał do Leny i zapraszam na kanał do Werki. Linki do kanałów macie w opisie tego filmu. I mamy pytania różnorodne.
Kojarzycie blondyneczkę, to ja, Matylda. Ja ją kojarzę.
I ja też ją kojarzę. Kojarzymy, pamiętamy Cię.
Tak. Nawet tam wysłałam taką.
Y, czy Lenka będzie się starać o czerwony pasek w czwartej klasie?
Mm, nie powiedziałabym. <laughs> Ja mi to obojętne, tak szczerze.
Ja bym chciała, żeby Lena miała, ale czy Lena będzie miała czerwony pasek? Oczywiście ja wierzę w nią, aczkolwiek może być ciężko.
Mi to obojętnie ogółem.
A mi nie, ja chcę, żebyś miała czerwony pasek. Mnie to nie interesuje.
Ale co to za pasek? Po prostu pasek dla ozdoby, lol.
Nie, to nie jest dla ozdoby, tylko to są za piękne wyniki w nauce. Pytanie do Amandy. Co sądzisz o dawaniu dużych sum na komunię lub wesele? Ile byś dała? Jeśli kogoś stać, to można dać i pięćdziesiąt tysięcy.
Teraz e, ja czytam.
Ile ja bym dała? To zależy, wydaje mi się, że też na kogo weselu bym była, ale wydaje mi się, że jest w granicach pięćset tysiąc złotych.
Ja nawet wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie.
No.
Nie wiem, e, można na grupkę Świat Ami. Nie wiem, jak się dostać. Jak chcesz się dowiedzieć, jak się dostać, to po prostu na TikToku pod komentarzami od Hifusi, no to możesz tam napisać do niej, potem idziesz z nią na prywatne.
Napisać do Chichusi.
Cicho, idzie potem z nią na prywatne i ona tam się zgadza.
E, Czy Leny przyjaciółka jest fryzjerką? Leny przyjaciółka Emilka jest na praktykach fryzjerskich.
Czy wpadniesz na mojego taty? Planu, czy planujesz przyjechać do Częstochowy?
E, czy wpadnę na twojego TikToka? Jeśli masz taką samą nazwę, to wpadnę. Planuję przyjechać do Częstochowy? Tak, do Częstochowy będziemy jechać gdzieś e, za miesiąc, bo jadę tam e, do mojej rodziny.
Idę się napić.
Kim dla Lenki jest Emilka?
Przyjaciółką.
E, czemu Lenka ścięła włosy przed komunią? Pozdrowisz, pozdrawiam ktoś szesnaście zero cztery. Czemu ścięłaś włosy przed komunią?
A, e, czemu? E, nie wiem.
Ja też nie rozumiem tego, no ale...
Po prostu tak.
Czy na Leny komunii był jej tata? Nie, bo sobie nie życzyliśmy i nie wiem, czy do niego to doszło, że sobie nie życzymy. Yy, ale nie było, bardzo dobrze.
Ale nie był. <laughs> Ile pieniędzy Lenka dostała na komunię i pozdrowisz Agatę. Pozdrowić Agatę. Pozdrawiamy Agatę i ile ja dostałam?
Pozdrawiam Agatkę.
tysiąc trzysta, pamiętam.
Tysiąc... Ale potem dostałaś jeszcze dwieście, czyli tysiąc pięćset dostała. Yy, czy Lena nadal jest taka B F F ze Skibidi Lena? Teraz w ogóle nie widać, żeby miała nocki i T P. Yy, du- dużo było pytań takich.
No oczywiście. Oczywiście, że mamy nocki i tak, i to do końca życia będzie moja besties.
Tak, dalej się przyjaźnią. Yy, mają i nocki tutaj, ale nie zawsze to nagrywamy.
No właśnie.
Yy, a teraz w zeszłym tygodniu Lena była dwie noce, tak? Dwie noce u Leny po prostu i one tam nagrywały swoje rzeczy.
Tak, i po i jakby co to po prostu my mamy dużo nocek, tylko my po prostu tego nie nagrywamy zazwyczaj, dlatego.
Dobra, Lena, do Lenki, Real czy Barca?
<laughs> Barca, Iska Barca.
Yy, I ja po prostu mam dosyć tego, ale Lena faktycznie...
Kupujesz mi koszulkę z Barcy.
Czy przyjedziesz do mojej koleżanki na urodziny, ma w sierpniu, to dasz mnie na mesie, bo nie odpisujesz na mailu. Ja twojego maila widziałam, tak mi się wydaje, ale co do urodzin, widzowie, to wy w mailu musicie mi napisać miasto, termin, godzinę. Yy, bo jak ktoś mi napisze, wpadniesz do mnie na urodziny w sierpniu, no nie odpiszę mu, że tak, bo jak to będzie drugi koniec Polski, a ja nie będę mogła przyjechać, no to niestety.
Adres.
Więc y, miejsce, godzina, wiecie, wszystko, wszystkie informacje, tak jakbyście wysłali mi takie zaproszenie. Gdzie Lena kupiła piłkę? Tą piłkę dostaliśmy, tą gigapiłkę, no tą gigapiłkę, pewnie o to chodzi.
Jaką piłkę? A.
Y, dostaliśmy ją właśnie, ale jest, jest świetna. Ja sama na niej sobie skakałam na dworze. Mm, a ogólnie ona jest z tego E P, więc... Y, ale myślę, że jak piszecie gigapiłka w Google, to...
A, P C. Jakie epet od tego pingwina?
No.
A.
Yy, jak wpiszecie sobie...
Can't do sleeping.
Yy, jak wpiszecie sobie w Google gigapiłka, to z pewnością wyskoczy wam i na Allegro, wszędzie wam ona wyskoczy.
Tak, w Rossmannie też są.
Czy Lenka chodzi do szkoły prywatnej?
Nie.
Nie.
Pierwsze, jakie jest Leny marzenie? E, e, mieć koszulkę z Barcelony, pozdro. Drugie, Lena chodzi do trzeciej A, B, C. E, do A, ale będę chodziła do B.
I pozdrawiamy Paulę.
Tak, pozdrawiamy.
Lena ma nazwisko po tobie, czy po prostu tak mówicie w internecie, że Lena Cisowska? Lena ma nazwisko po mnie, w dowodzie ma Cisowska i to jest jej prawdziwe nazwisko. Nie ma nazwiska, wiecie no.
Zmyślonego.
Nie chodzi, że po tacie nie masz nazwiska, bo na ogół dzieci mają nazwisko ojca, ale ja y, po porodzie strasznie byłam uparta, żeby było moje nazwisko.
A.
I ja byłam, i, i jest, ja byłam uparta nie dlatego, że wiecie, myślałam, że co będzie za parę lat, tylko y, po prostu Leny tata ma trudne nazwisko, takie kłopotliwe trochę bym powiedziała.
Jest.
Tam do y, pisania ludzie robili często błąd, więc y, bardzo się upierałam, żeby była, żeby miała to moje nazwisko, bo ja kiedyś miałam na nazwisko Tadewosjan i niby to jest łatwe nazwisko, jak to mówię, ale w, u lekarza miałam Tadewosian, w dzienniku miałam Tadewosjan, a w ogóle się pisało T A D E V O S Y A N prawidłowo. Więc nie chciałam, żeby Lena miała problemy z nazwiskiem, więc Cisowska jest łatwym nazwiskiem. E, czemu pozwoliłam Lenie czytać książkę szesnaście plus? Po pierwsze, Lena jej nie przeczytała.
Ja.
Po drugie, Po drugie, nie wiedziałam, że ona jest szesnaście plus, nie zweryfikowałam tego, Lena też tego nie wiedziała, jak już się dowiedzieliśmy, o czym jest ta książka, to po prostu wytłumaczyłam Lenie, o czym jest ta książka i Lena sama stwierdziła, że nie będzie jej czytać.
Nawet jednej strony nie przeczytałam. Ja też nie. Nie czytałam jej. Ja w ogóle. Tak.
Może przeczyta ją, jak będzie miała szesnaście lat i będzie miała ochotę.
Wątpię.
Yy, aha, tak.
Czy Lenka z Lenką dalej się przyjaźnią? No of course.
O. <laughs>
<laughs> Czy Lena ma chłopaka? Mam.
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 Jakie Lenka poleca buty na wiosnę?
Vansy, Czempiony. I Nike też mam spoko, ale nie mam.
Ile Lenka miała lat, kiedy zaczęliście nagrywać na YouTubie? Lena miała pięć lat dokładnie.
To pięć lat już nagrywam, oh my god!
Czy lubisz grupkę Świat Ami?
Ja też kocham.
Kocham.
Mam na tablecie.
Czy chciałabyś mieć drugie dziecko? Chciałabym.
A ja też chcę mieć. Znaczy nie ja! Ja chcę mieć rodzeństwo.
<laughs> E, czy cieszysz się z prezentów komunijnych i z komunii?
Tak. I to bardzo.
E, czy mam kontakt z Werką? Mam kontakt z Werką.
Będzie seria do zmiany widzów? Tak, będzie, sama to powiedziałam za ciebie.
Mhm.
Który z tych miesięcy był dla was najtrudniejszy?
E, dla mnie chyba maj, e, nawet nie chyba, na sto procent był to maj, więc cieszę się, że on już się kończy, chociaż e, patrząc na czerwiec uważam, że będzie jeszcze gorszy.
Dla mnie też maj.
E, mam nadzieję, że lipiec będzie super.
Dla mnie... Dla mnie maj też nie jest zbytnie fajny, bo matematyka, muszę ciągle coś poprawiać.
Jaki Lena ma model iPada?
Jedenastkę musiałam trafić do tego.
Jakbyś chciała zrobić remont w salonie? Y, ogólnie będzie remont w czerwcu, wydaje mi się już. W sensie remont, bo na pewno będą to odmalowane ściany, bo e, tak, chciałabym firanki mieć, takie wiecie, białe, ładne i zasłony jakieś, nie wiem jakie, bo mam musztardowe krzesełka, bo bym chciała różowe zasłony, ale nie będą pasować.
Ja chcę nowe zasłony.
E, ale na pewno chcę odmalować, bo po prostu te ściany są już tak ubrudzone, że tragedia.
Masakra. Lenka będzie chodziła do klasy z K B D Lenką, tak.
Tak, Lena teraz jeszcze nie chodzą razem?
Możliwe, że będę chodziła, jak się...
No rac- raczej...
Der... Nie przerwij mi. Dyrektorka zgodzi. zgodzi.
Tak, ale już czekamy do końca roku i po prostu ja ją będę przepisywać, żeby chodziły sobie we dwie.
Wasze postanowienia noworoczne i czy udało się wam chodzić po...
Choć połowę zrobić, czy poszły w niepamięć.
O.
Co do moich postanowień noworocznych, dużo, dużo się da, dalej się trzymam wielu z nich. Na pewno przestałam robić kroczki, w sensie, wiecie, chodzę dalej i staram się nabijać, ale no z tymi krokami mam e, ciężko. No i ostatnio troszkę zaniedbałam swój szpagat, ale tak poza tym to się trzymam. Co?
O ja powiedziałam sobie w Sylwestra, że ja będę na diecie, a byłam ostatnio na McDonaldzie.
A z czego ty się... Po co ci dieta?
Nie wiem, tak zrobiłam, powiedziałam.
Czy będzie jeszcze odcinek Oglądamy Edity Amandek?
Żeby być zdrowsza.
Pozdrawiam, pozdrawiam Lunię, pozdrawiam cię Lunia i...
Ale chciałam dietę, żeby być zdrowsza.
Aha. I tak będzie taki odcinek.
Nie wyszło, nie wyszło.
Co z produktem? Produkt miał być <laughs> na Wielkanoc, ale niestety nam to nie wyszło.
O, Chichusia, pozdrawiamy cię.
Ej, to jest w ogóle ostatnie pytanie.
Coś nie pykło. Co?
E, niestety nam to nie wyszło, on się, on się pojawi, tylko że czekam na dogodny termin.
Coś nie pykło ogółem.
W sensie jak się dowiem kiedy, to wtedy wam będę mówić, ale wam powiem, jak już będę go miała finalnie w Rączkach.
A ja się żegnam. No na tyle w dzisiejszym Q and A.
Jeśli macie jakieś do nas pytania, zadawajcie nam je w komentarzu, my tam jeszcze poodpowiadamy sobie. I co, jeśli taki odcinek Wam się spodobał,
Ej, ale mama, ja miałam taką pieśń.
łapka w górę.
Suba i dzwoneczkiem dzwoneczkiem.
Pa!
Pa!